Jakieś
Tak myślałam, że zabawki będą jakieś. Tak
Na lato jakieś
zabawki na lato, kurde, no.
Montujecie to do węża ogrodowego dzieciom, puszczacie im i to podnosi się do góry.
Dzieci latają i łapią.
No.
Na każdy towar znajdzie się klient, natomiast no rzeczywiście, no to są takie towary bardziej bazar.
Sprawa wydaje się przegrana.
To zakładasz sobie na głowę, bierzesz sobie tak, o, i sobie kręcisz z jednej strony.
Ty wyglądasz jak p***ciu.
I tak chodzisz sobie przez cały dzień albo sobie śpisz i potem to sobie bierzesz, rozkręcasz i masz loki.
Panie.
Już Ameryka na wsi.
To jest taki fajny gadget, Za dwie dychy śmiało to sprzedacie.
no.
Ale dochód z tego marny.
30 sztuk? 30 sztuk po 20 zł.
No dziewczyny, od tej chwili zarabiacie.
Próbuję. Poczekaj, z tej strony chyba jest.
Taśma LED.
Pięciometrowa jest.
Rynek, no to 30 zł możecie brać za to, nie?
30 zł Pięciometrowa, 14 sztuk po 30.
to będzie Dobra.
To jest myjka chyba dla psów, co?
Ja wiem, co to jest.
Czy dla ludzi?
Nie, zobacz, chyba można tu wlać tego.
Mam wodę, weź się polejcie tu trochę, bo ja coś nie
Polejcie mu.
Dawaj, myjemy.
Polej. Marku, polej.
Nie przelej.
Nie.
Z boku musiałbym wlać.
Tu lej.
Jeśli chodzi o artykuły dziwnej potrzeby, to paleta na piątkę.
Nie żałuj, lej.
Nawet bez wody ciężko zakręcić.
No właśnie.
Bo to nawet nie... Słuchajcie, nie zakryje...
Ale to bokami leci.
Nie, to jak tak na live zareklamujecie, to nie sprzedacie.
Pocieszyciel pełną gębą.
Po co komuś taka szczotka do mycia głowy? Nie wiem, kobietom niby jest wszystko potrzebne, ale to jest przesada lekka. Ja bym też sprzedał jakąś szczotkę do czesania psów i będzie najprościej.
No a nie iść na
Powiem wam, pokonał nas sprzęt za 10 zł.
Tak.
Tak.
Czekaj.
A wy elektronikę chcecie sprzedawać.
45.
45 razy dycha.
Nie o takiej klasie A siostry marzyły.
O nie, to miałam teraz. To są zawieszki dynie. Słuchajcie, ja to sprzedawałam po 15 zł za taki komplet.
I 27.
27 po 15. To tylko pokażę, ja to szybko zapiszę, no i tak naprawdę
A jak nie, to nawet dla mnie to jest godzina na grupę wstawić i po prostu pójdzie.
Grunt to wierzyć w siebie.
Tego zrobienia gwiazda. I słuchajcie, dwie dychy możecie śmiało sobie za to brać.
Kurde dziewczyny, ale kasiurę zrobicie, co?
Ile?
27 po 20.
No cóż, póki co siostry są trochę ponad 2000 na plusie.
Płatki śniegu podświetlany LED.
Po 15.
No dobrze, że mnie nie poniosło.
No jak, fajny towar.
I w dodatku tani.
38 po 15, tak?
A to są taśmy LEDowe takie, jak to powiedzieć, wstążki świecące.
No.
Kurna, ile pierdzielenia potem z wysyłkami tego wszystkiego jest.
To ma półtorej metra, nie?
Dziewczyny, a wy same pakujecie i wysyłacie?
Tak, pakować i wysyłać sami.
24, 25.
To nie zazdroszczę. Szkoda mi tych dziewczyn, które to pakują.
Ale wysyłamy takie drobne rzeczy.
tego, no wysyłamy cały czas, ale tutaj była taka drobnica.
Ostatni karton.
Ciekawa.
Tu są liny.
Ostatnie pudełko pełne foremek, tanich czołówek i czujników dymu przyniosło dodatkowe 1630 zł.
Ło!
Działa. Ja wam już mówię, wyszło wam 10 640 zł. I ja wam powiem tak, kupiona została w ostatniej chwili.
Tak.
Bo jakbyśmy wam jeszcze podbili, to wy byście podbili.
I naprawdę
Zapowiadało się dużo gorzej.
Przyzwoita kwota jak na nowy magazyn, jak na nowy towar, na niewiadomą.
brawa.
I nówki, no
Po ciężkim dochodzeniu do zarobku siostry wyszły na prostą.